ZumiWideo prezentuje.
Jeśli chcą Państwo odświeżyć swoje wnętrza, zapraszamy do zakupu drzwi i okien firmy IKA.
Nasza firma zajmuje się sprzedażą detaliczną, hurtową oraz montażem okien i drzwi PCV, aluminiowych i stalowych na terenie całego Śląska. Obsługujemy zarówno klientów indywidualnych, jak i firmy prywatne, instytucje państwowe, wspólnoty mieszkaniowe. Naszą uwagę zwracamy na wysoką jakość oferowanych usług oraz terminowość ich realizacji. Wierzymy, że tylko zadowoleni klienci są stałymi klientami, dlatego ich liczba ciągle wzrasta.
Szeroka oferta firmy obejmuje także bogaty wybór parapetów wewnętrznych i zewnętrznych, rolety materiałowe z całą gamą kolorów i wzorów oraz żaluzje pionowe i poziome, a także moskitiery. Swoim klientom oferujemy profesjonalny montaż przez wyspecjalizowaną ekipę monterską z wieloletnim doświadczeniem. Zapewniamy również bezpłatny pomiar, doradztwo techniczne, serwis gwarancyjny i pogwarancyjny oraz transport.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.